Chrystus zmartwychwstał. Drodzy bracia i siostry, trzecia niedziela wielkanocna, którą będziemy jutro przeżywać, nazywana jest od kilku lat niedzielą biblijną i nawet przed nami jutro czwarte narodowe czytanie Pisma Świętego. Oczywiście w związku z całą sytuacją, którą teraz przeżywamy, dość trudno sobie wyobrazić, że, że właśnie w kościołach będą miały miejsce jakieś wspólne czytania Pisma Świętego. Pewnie bardziej trzeba będzie wyakcentować to święto Biblii w naszych domach, do czego Was gorąco zachęcam, abyście może właśnie jutro wspólnie, rodzinnie, oprócz tego, że obejrzycie transmisję mszy świętej przez internet czy w telewizji, lub też będziecie w kościele. Przypominam, że możemy już przychodzić do kościoła troszkę odważniej, chociaż jeszcze limity w, w każdym kościele istnieją. W naszym kościele w Mszanie piętnaście osób, siedem w Małkach, choć jutro msza święta polowa w Małkach o dziewiątej trzydzieści i o godzinie jedenastej. Gorąco zapraszam. Ale jeszcze raz zachęcam Was do tego właśnie, by tak rodzinnie, wiele rodzin tak kiedyś robiło i może na, cały czas robi, że wspólnie przeczytają jeszcze fragment Ewangelii na daną niedzielę w swojej rodzinie. Ale dzisiaj jeszcze raz, kochani, tak w ogromnym skrócie chciałbym Wam powiedzieć, czym jest Pismo Święte. Umykają nam czasami te podstawowe prawdy naszej wiary. Żeby wytłumaczyć sobie, czym jest Pismo Święte, najpierw króciutko próbuj, spróbujmy sobie e, uprzytomnić to słowo, pojęcie objawienie. Ponieważ Bóg objawił się człowiekowi. I my jako chrześcijanie wierzymy w to, wierzymy w Boga, który się objawił. Nie jest naszym wymysłem, pomysłem, ideą, która się stworzyła, ale jest Bogiem, który przyszedł do nas, objawił się nam, objawił się człowiekowi i przekazał swój plan wobec człowieka. Mówił do człowieka i działał w życiu człowieka, działał w życiu całej wspólnoty. Tak w zasadzie taką pierwszą osobą, o której możemy powiedzieć na kartach Biblii, historyczną, której Bóg się objawił i od której pochodzi naród wybrany, tą osobą jest Abraham, któremu Bóg powiedział: wyjdź ze swojej ziemi rodzinnej i idź do kraju, który ci wskażę i który ci dam na własność. Uwierzył Abraham Bogu i Bóg poczytał mu to za zasługę, mówi Pismo Święte. I w ten sposób, moi drodzy, rozpoczyna się wielka przygoda człowieka z Bogiem, który Zakłada nowy naród, powstaje nowy naród od Abrahama, jest z tym narodem na dobre i na złe. W zasadzie od Abrahama do narodzenia Pana Jezusa mamy około tysiąc osiemset lat. Powstaje niezwykła historia. Wiemy potem Mojżesz, który wyprowadza naród z ziemi egipskiej, z domu niewoli i czyni to wszystko razem z Bogiem. Bóg tutaj działa, Bóg inspiruje. Bóg jest tym, który ma inicjatywę, a Mojżesz wykonuje to Boże polecenia. Kochani, powstaje zatem niesamowita historia. Historia zbawienia Boga, który jest przy człowieku, aż do momentu, kiedy Bóg przemówił do nas, jak mówi Pismo Święte, przez swojego Syna. Objawił nam się najpełniej, do końca. Powiedział do nas o swojej miłości w swoim Synu. I każdy, jak mówi Pismo Święte, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, będzie zbawiony. Bóg zatem dał człowiekowi wszystko, co jest potrzebne do zbawienia. I pytamy zarazem od razu, co w takim razie z tym Pismem Świętym? Co to znaczy, że Bóg dał co gotowe Pismo Święte, że nagle, nie wiem, Mojżesz otrzymał gotowy egzemplarz Pisma Świętego i, i Pan Bóg powiedział, bierzcie, to czytajcie. Kochani, najpierw powstaje pewna historia działania Pana Boga z człowiekiem, z całą wspólnotą. I ta historia później przekazywana była ustnie, z pokolenia na pokolenie, przez te tysiąc osiemset lat, które obejmuje jakby Stary Testament. Na początku będzie ta historia ustna, przekazywana właśnie z pokolenia na pokolenie jako takie świadectwo wiary. I później rodzi się w kolejnych osobach takie pragnienie, aby to spisać. To pragnienie rodzi się też pod wpływem Pana Boga, który wybiera konkretnych ludzi do tego, aby tę historię lub komentarz do tej historii spisali. Aby powstały księgi wspólnie potem odczytywane na modlitwach, na wspólnych spotkaniach takich liturgicznych, w świątyniach, w synagogach. Człowiek, który pisał daną księgę, znajdował się pod natchnieniem Ducha Świętego. W to wierzymy jako chrześcijanie. Więc możemy powiedzieć, że Pismo Święte jest dziełem i Boga, i człowieka. Bóg daje natchnienie, inspiruje, przekazuje ważną myśl, treść, ideę, którą człowiek spisuje. I człowiek jest tutaj w tym spisywaniu też wolny. To nie jest tak do końca, że Pan Bóg słowo po słowie dyktował choćby Dawidowi, jak ma napisać psalm, nie? Czy, czy jakiemuś prorokowi.
Zostawia pewną przestrzeń wolności. Człowiek ujmuje to po ludzku, nawet dokładnie w jakieś gatunki literackie, które my znamy. Jak otwieramy Pismo Święte, możemy powiedzieć, że takie i takie gatunki, gatunki literackie występują. To jest niesamowite takie doświadczenie. Zatem Pismo Święte jest dziełem i Boga, i człowieka. Jeszcze łatwiej to zrozumieć, jeśli chodzi o Ewangelię, ponieważ Stary Testament jest spisywany na przestrzeni tysiąca ośmiuset lat, Nowy już na przestrzeni stu lat. Zatem na początku, kochani, widzimy, kiedy Pan Jezus przychodzi, kiedy głosi dobrą nowinę, apostołowie słuchają, zapamiętują to wszystko i na początku też już po, po zesłaniu Ducha Świętego wszystko istnieje jako forma ustna. Przekaz ustny, pewna tradycja ustna. I w końcu rodzi się takie pragnienie. Dzisiaj mamy akurat wspomnienie świętego Marka, by spisać to, co powiedział Pan Jezus. I to jest bardzo, bardzo ważna dla nas taka informacja. Spisano to po to, by te pierwsze wspólnoty chrześcijańskie, pewnie już myślano później o, o kolejnych osobach, miały w ręku konkretne też właśnie słowo spisane, by to nie uległo zapomnieniu, by tym słowem się karmić. Dość szybko Kościół, ta wspólnota wierzących, to słowo otaczała wielkim szacunkiem, czcią. Traktowano to właśnie jako Słowo Boże. Kochani, są różne wydania Pisma Świętego w różnych językach. Ja tutaj bardzo polecam też takie, taki przekład paulistów, bardzo ciekawy przekład, nowy, w którym istnieją takie dość, dość piękne komentarze. Na dole mamy dużo miejsca na komentarz. Tradycyjnie to Pismo Święte, przekład, który słyszymy w kościele z lekcjonarza w niedzielę czy w dzień powszedni, jest to przekład Biblii Tysiąclecia. Najbardziej jesteśmy z tym przekładem osłuchani, ale istnieją też inne przekłady. Pochwalę się jeszcze raz, dostałem niedawno właśnie Wielki Czwartek od Was, drodzy parafianie, to, tą Biblię pierwszego kościoła, taki przekład, bardzo też niezwykły, owocny. Ale chcę wam postawić takie pytanie teraz. Jak myślicie, jakie jest Pismo Święte najlepsze? Chwila na myślenie. Najlepsze jest takie, które jest dobrze zużyte. Pismo Święte twoje, takie osobiste, które świadczy o tym, że często je masz w swoich dłoniach. Że rogi tych kartek w tym Piśmie Świętym są już przetłuszczone, lekko pobrudzone, że może nawet są już luźne kartki w tym Piśmie Świętym. Że to Pismo Święte, to twoje, było świadkiem twojej niejednej modlitwy, gorącej, Może nawet są ślady łez na tym Twoim Piśmie Świętym. Może płakałeś, a nawet ze szczęścia, kiedy odkrywałeś na kartach Pisma Świętego obecność Boga i Jego plan. Moi drodzy, bardzo Was zachęcam do tego, abyście nie lękali się brać Słowo Boże. Dzisiaj właśnie odczytujemy, to znaczy jutro będziemy odczytywać właśnie w niedzielę ten fragment, kiedy Pan Jezus idzie z uczniami do Emaus. Niedawno odczytywaliśmy go w dzień powszedni, ale właśnie tutaj Pan Jezus sam tłumaczy uczniom idącym do Emaus. Niesamowite takie stwierdzenie. O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Moi drodzy, Pismo Święte odnosi się do Niego. Wszystko, i Stary, i Nowy Testament, odnosi się do Jezusa Chrystusa. Kiedy czytasz, kiedy zgłębiasz, prędzej czy później spotkasz Chrystusa. A Ewangelia mówi, kto w Niego uwierzy, będzie miał życie wieczne. Zostańcie z Bogiem.